Czekamy na sygnał jeszcze.
Znak sygnał. Nie wiem, czy to... Może włączycie się do rozmowy.
Kiedy panowie jeździli ostatnio rowerem po centrum Warszawy?
Latem zeszłego roku jeździłem.
Pierwsza trasa.
Śmierć w oczach.
No fajnie.
Się trochę...
Cieszę się, że się widzimy jeszcze.
Czym panowie dzisiaj do nas przyjechali?
Najpierw sobie planuję trasę, a potem jadę na wyprawę po Śródmieściu.
To może nie ma sensu tym samochodem jechać.
Dobrze, jestem dziwny. No, myślałem, że będzie inna rozmowa, ale okazuje się, że... No nic na to nie poradzę.
Na podcast Auto Świat zapraszają Robert Rybicki i Piotr Szypulski.
Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry.
Dzisiaj będzie bardzo ciekawie, bo spotykamy się z bardzo ciekawymi osobami i będzie raczej burzliwa dyskusja, tak przewiduję.
No właśnie, to się jeszcze okaże, natomiast tutaj nasi słuchacze, też po części nasi szefowie stwierdzili, że w pewnym momencie powinniśmy wyjść z naszej samochodowej strefy komfortu i zacząć zapraszać osoby niekoniecznie związane z motoryzacją, ale też i takie, które wobec motoryzacji nastawione są krytycznie.
To wychodzimy.
I w związku z tym mamy gości.
Tak. Pan Marek Smyk ze Stowarzyszenia Zielone Mazowsze oraz pan Jan Mencwel, działacz społeczny, aktywista miejski, Stowarzyszenie Miasto jest Nasze.
Dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Czy prawidłowo panów oceniliśmy, czy panowie są krytycznie nastawieni do motoryzacji?
Czy to może tylko tak publicznie, a tak naprawdę to w garażu V8.
Ja nawet prywatnie to całkiem lubię motoryzację, bo uważam, że jest coś rzeczywiście wciągającego w tych samochodach, ale no, bardziej zajmuję się tutaj jako aktywista tym, jaka powinna być rola samochodu w mieście i tutaj rzeczywiście jestem krytyczny. Uważam, że w tej chwili za dużo przestrzeni miejskiej oddajemy samochodom. Za bardzo zachęcamy po prostu do korzystania na co dzień z samochodu i wynika z tego wiele problemów, które można by w bardzo łatwy sposób rozwiązać, tylko trzeba mieć trochę odwagi.
No tak, tylko samochód to jedno, bo samochód jest bardzo ważny dla wielu osób, które przemieszczają się po Warszawie. Mieszkamy w Warszawie i okolicach, no ale też musimy pamiętać o tym, że wiele ludzi przesiadłoby się z samochodu do komunikacji publicznej, tylko ta komunikacja publiczna no, jest taka, jaka jest niestety.
Czym panowie dzisiaj do nas przyjechali? Może zacznijmy od tego.
Ja przyjechałem do państwa rowerem, no bo dlaczego miałbym nie przyjechać rowerem, skoro nim się przemieszczam? Nawet wczoraj, patrząc na prognozę pogody, zastanawiałem się, czy nie przyjechać samochodem, ale z tego co wiem, tutaj na Mordorze znalezienie legalnego, podkreślam, legalnego miejsca do parkowania czasami może trwać dłużej niż dojazd do państwa, a ja nie lubię się spóźniać. Rower jest bardzo przewidywalny, jeżeli chodzi o przemieszczanie się. No czasami te 2-3 minuty na 50 minut dojazdu może być dłużej albo krócej, zależnie od tego, czy wieje w twarz, czy w plecy, czy z boku. Deszcz akurat nie ma tutaj żadnego znaczenia. Natomiast jak wczoraj przeglądałem prognozę pogody, to się zastanawiałem, czy nie przyjechać autem, ale stwierdziłem, że no bez przesady. Nie jesteśmy w telewizji, więc nawet jeżeli zmoknę, to nie będzie to miało wpływu na jakość audycji.
Gdybyśmy...
A wracając do tej motoryzacji, czy jestem przeciwnikiem motoryzacji? Ja wiem, że to jest takie sprowokowanie do odpowiedzi, natomiast można to porównać do tego, czy ktoś jest przeciwnikiem, nie wiem, narzędzi typu młotek czy kombinerki. To wszystko zależy od tego, jak się ich używa. Jeżeli ktoś musi wbić gwóźdź, no to używa młotka. Jeżeli ktoś chodzi po mieście i wszędzie te gwoździe wbija, nawet ludziom w czoło, no to w tym momencie już jest pewna przesada. Więc motoryzacja używana z umiarem, tak jak wszystko, Dosłownie wszystko. Jest okej. Sam jestem kierowcą, sam jestem posiadaczem
I cały
No właśnie.
samochodu.
Miało być burzliwie, a wygląda na to, że się zgadzamy.
Znaczy nie no, to no, to
misterny plan poszedł
To może
jest
gdzieś w bok.
ja dorzucę coś takiego, bo tutaj padło takie sformułowanie, że no ludzie by pewnie jeździli komunikacją miejską w Warszawie, no ale ona jest jaka jest. No tutaj muszę się nie zgodzić. No, rzeczywiście może są takie rejony miasta, no nie wiem, jakaś daleka Białołęka albo, bo ja wiem, Utrata, gdzie ta komunikacja jest słaba i to trzeba przyznać, rzeczywiście, i to też miało się zmienić, bo tramwaj na Białołękę miał być od nie wiem ilu lat już był obiecywany, ale też nie przesadzajmy.
utrata.
Komunikacja miejska w Warszawie naprawdę jest na dobrym poziomie. Przede wszystkim mamy tak, dwie linie metra, które druga z nich właśnie jest skończona. Mamy bardzo dużo, nawet w porównaniu z innymi stolicami europejskimi, linii tramwajowych. To jest wielka zaleta Warszawy, o której się bardzo mało mówi, bo tramwaj nie stoi w korku. To jest podstawowa zaleta tego środka komunikacji, czyli jak wsiądziemy do tramwaju, to dojedziemy dokładnie w tym czasie, który pokazuje nam mapa, prawda? Czyli to jest po prostu niezawodny środek transportu, wygodny, mamy nowoczesne, nowe tramwaje, teraz coraz więcej zamawia Warszawa nowego taboru. Więc mamy pod tym względem super sytuację. Mamy pociągi, one są słabo zintegrowane z resztą transportu, ale nawet tutaj do was na Mordor można dojechać pociągiem i dojść się ze stacji by zajęło pewnie, nie wiem, 4 minuty do siedziby redakcji.
To prawda, tutaj
Więc ta sytuacja w Warszawie naprawdę nie jest zła i gdyby tak było, że ludzie nie przesiadają się na zbiorkom, bo nie mają tego zbiorkomu, tylko dlatego, no to sytuacja by wyglądała zupełnie inaczej. Według mnie ludzie nie przesiadają się dlatego, że po prostu są przyzwyczajeni do samochodu, że samochodem jest często szybciej, nie dużo, ale często rzeczywiście jest szybciej i że tak naprawdę non-stop są też zachęcani do tego, żeby z tego samochodu korzystać.
No tak, tylko Warszawa to nie sama Warszawa, ale też obwarzanek wokół Warszawy, mniejszych, większych miejscowości. I umówmy się, wiele osób, które dojeżdżają właśnie z tego obwarzanka, często nie mają wyboru, tak? No bo kolejka czasem dojedzie, czasem nie dojedzie. Pandemia jeszcze przetrzebiła te autobusy podmiejskie, które operowały na liniach podmiejskich. I nie mówię teraz o autobusach miejskich, które po prostu jeżdżą, ale tych transludach, zbiorkomach, różnych dziwnych takich prywatnych firmach, które jeździły. Pandemia je po prostu przetrzebiła.
to ja chciałbym jeszcze jedną rzecz dodać. Chwaląc warszawską komunikację publiczną z perspektywy osoby, która trochę lat spędziła też za granicą, w Warszawie mamy coś, co nie we wszystkich miastach zachodnich się spotyka, mianowicie komunikację nocną. I to jest bardzo duża zaleta Warszawy.
Tak jest, to prawda.
Jeśli chodzi o życie towarzyskie, to komunikacja miejska nocna jest czymś, co bardzo swego czasu doceniałem. Teraz mam mniej okazji. Ale tak jak właśnie Robert wspomniał, my akurat jesteśmy przykładami takich trendów społecznych i <laughs> urbanistycznych, które tutaj zachodzą. Mianowicie jakiś czas temu obydwaj, niezależnie, ale wyprowadziliśmy się z Warszawy.
Tak.
Ty trochę później, ja trochę wcześniej. No ale pracujemy tutaj. Pracujemy w Mordorze, czyli w miejscu, do którego stosunkowo ciężko się dojeżdża. Mieszkamy w podwarszawskich miejscowościach. I rzeczywiście, jeśli chodzi o te alternatywy, jeśli chodzi o komunikację publiczną, to wyglądają one umiarkowanie ciekawie. To znaczy, z mojej miejscowości da się tutaj dojechać pociągiem, ale powiedzmy,
<laughs> Przez tłuszcz.
Nie, tak dwa razy w ciągu dnia jest w miarę dobre połączenie, ale jeżeli bym się na nie spóźnił, to już niestety.
Wstaję o 3:00.
Dokładnie tak. To <laughs> przypomina mi się dokładnie to, jak to mam bardzo dobre połączenie. Wstaję rano za 15 trzecia, latem to już widno i tak dalej, jak w pewnym starym, dobrym filmie.
Co do komunikacji kolejowej podmiejskiej, no to ona została zarżnięta przez różne rządy, przez różnych polityków. Wydaje mi się, że zachęcenie do przeczytania paru książek Karola Tramera o tym, jak zarzynano polską kolej i tak dalej, czy tam z biegiem szyn, czasopismo, w którym on też tam różne, różne ciekawostki pisał, pisze, byłoby dobrym tutaj elementem, tak mi się wydaje. No to, że są dwa pociągi na dobę, to nie świadczy o tym.
Jest ich więcej, tylko że niestety połączenia są takie, że jak mam tutaj jechać 4,5 godziny.
No jasne, jasne. Generalnie jestem przekonany, że gdyby nie pewne lobby samochodowo-paliwowe, to komunikacja zarówno kolejowa, jak i autobusowa podmiejska byłaby dużo lepsza, ponieważ kompletnie nas na to stać. Bez problemu by to działało. To jest tylko kwestia woli politycznej i tego, w jaki sposób politycy są motywowani do takich, a nie innych decyzji. No a tutaj to już nie mamy na to wpływu, prawda?
Wspomnieliście panowie o zachętach dla ludzi, żeby poruszali się samochodami. Na czym te zachęty polegają? Bo my jako kierowcy właśnie tych zachęt nie dostrzegamy, szczerze
Ja tych zachęt nie widzę w ogóle.
A kiedy panowie jeździli ostatnio rowerem po centrum Warszawy?
powiedziawszy.
No nie, no, żeby...
Latem zeszłego roku jeździłem, tak.
Ale nie, no tak, ale nie żeby się przejechać, tylko no gdzieś, coś muszę załatwić. Tu mam spotkanie, gdzieś jadę dalej, gdzieś chcę skręcić, gdzieś tam muszę iść na pocztę, tu mam klienta, tu muszę odebrać buty, a tam jeszcze muszę sobie kupić, nie wiem, dysk zewnętrzny, bo akurat w tym sklepie są fajne, tak?
Przez to, że mieszkam poza Warszawą. Mhm.
To, co się załatwia zazwyczaj samochodem w Śródmieściu. Samochodem jedziemy, jesteśmy kierowani, widzimy znaki, mamy drogowskazy, wszystko wiadomo. Na rowerze sobie jedziemy, jedziemy, kończy się droga dla rowerów. Kończy się tak, że no, chciałbym zjechać na jezdnię, ale jest płot, bo akurat jest robiona studzienka. To co mam robić? Mogę albo jechać chodnikiem nielegalnie, albo mogę wrócić do skrzyżowania. Tak czy inaczej, no dobrze jest zaplanować sobie wcześniej, trochę tak jak gdzieś po lesie, po Mazurach, po Puszczy Kampinoskiej. No, najpierw sobie planuję trasę, a potem jadę na wyprawę, tak, po Śródmieściu. Faktem jest, że Śródmieście Południowe, te drobne uliczki, które teraz w większości mają, mówię tam o Wspólnej, Poznańskiej, Chorze i tak dalej, w większości mają kontraruch, więc gdzie nie wjedziemy, to możemy jechać z prądem albo pod prąd legalnie na rowerze. Tutaj taka śmieszna dygresja, tam raz się władowałem samochodem, no to sobie skręcę w lewo w Wspólną. Nie skręcę, bo jest zakaz wjazdu, nie dotyczy rowerów. A no tak, jechałem samochodem, no więc musiałem krążyć. I stwierdziłem, że w tym momencie to ja w ogóle, po co ja tym samochodem się tu ładuję? Powinienem był gdzieś zaparkować przy stacji rowerów publicznych, wsiąść sobie na rower publiczny, w 19 minut załatwić wszystko, czyli za darmo, bo dopiero od 20 minuty płacimy, no, złotówkę dobicie do godziny, więc to też nie jest żaden koszt. I tak by to wyglądało. Natomiast, żeby się sprawnie poruszać po mieście, po Warszawie, po centrum głównie, to trzeba jednak trochę poznać to miasto. Infrastruktura rowerowa nie jest tak intuicyjna jak samochodowa. Musimy się zastanawiać, którędy przejedziemy, jeżeli chcemy gdzieś dojechać. A samochodem po prostu wsiadamy i jedziemy. Jak nie latem w prawo, no to na kolejnym skrzyżowaniu w lewo, wszystko nas prowadzi, światła, lewo, skręty, wszystko pięknie. Dla mnie nie ma problemu przejechać przez rondo Dmowskiego na rowerze, skręcić czy sobie jeździć w kółko, wszystko zgodnie z przepisami, no bo Znam nawet światła, wiem, że jak tutaj już się zapala żółte i zaraz będzie czerwone, to tam dosłownie za sekundę będzie zielone na wprost. Więc ruszam często dużo szybciej niż samochody. Jestem już często za rondem, jak oni dopiero ruszają. Ale to jest parę lat, paręnaście, nawet ponad 20 praktyki. Jak ktoś wsiądzie na rower i pierwszy raz ma coś załatwić w centrum, to mówię, o Boże, to ja już wolę tym samochodem.
No tak, to przypomniała mi się historia moja, jak pierwszy raz, jak pandemia się zaczęła, żeby unikać transportu publicznego, stwierdziłem, że sobie będę, jak muszę coś załatwić w mieście, przemieszczać się hulajnogą. No ścieżka rowerowa jest najbezpieczniejsza. No i pierwsza trasa z Radzymińskiej tutaj.
Śmierć w oczach.
No fajnie.
Się
<laughs> Cieszę się, że się widzimy jeszcze w takim razie.
trochę się zdziwiłem, bo faktycznie no ścieżka, ścieżka, ścieżka.
Targową czy do Wisły?
Do Wisły, potem wzdłuż Wisły, a potem nagle się...
Most Świętokrzyskiej pod górę Tameczką.
No właśnie nie Świętokrzyski, stwierdziłem, że Poniatowskiego będzie szybciej i się zdziwiłem. Bo nagle mi się wszystko skończyło.
I schody się zaczęły.
No właśnie, ale to są te rzeczy, o których mówimy, że jak pytacie się, w jaki sposób się kierowców zachęca do jeżdżenia po Warszawie i mówicie, że tego nie zauważacie. No bo właśnie, to są takie rzeczy, których kierowca nawet nie zauważa, bo one są dla niego oczywiste, czyli praktycznie zacznijmy od tego, że w ogóle wszędzie można wjechać prywatnym samochodem. Jest, nie wiem, gdzie nie można, na Stare Miasto, na Trakt Królewski i koniec, tak? Wszędzie poza tym wszystkie place, wszystkie miejsca publiczne są w zasadzie albo otwarte dla samochodu, albo wręcz są taką trasą przelotową, przez którą można przejechać, albo nawet są wielkim parkingiem, jak plac teatralny, albo nie wiem, plac Konstytucji. Tam wszędzie jest mnóstwo miejsc do parkowania w miejscach, gdzie powinny rosnąć drzewa, gdzie powinny być ławki i inne takie rzeczy. Nie, wszystko jest dla kierowców dostępne. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka, że ja wiem, że te słynne, legendarne warszawskie korki, coś, na co wszyscy narzekają, ale powiedzmy sobie szczerze, mamy głównie dwu- albo nawet trzy, nawet czasem czteropasmowe ulice w centrum miasta albo w centrum dzielnicy takiej jak Praga, gdzie jest ulica Targowa i tam w sumie razem ze skrętami to czasami jest po 5 pasów w jedną stronę, nie?
Bardzo często to nie ma sensu, jak Emilii Plater.
W tym czasie dla pieszych mamy naprawdę mega wąski chodnik, a pieszych tam chodzi mnóstwo, bo jest wejście do metra. Rowerzyści są wpuszczeni w ten sam chodnik, którym muszą iść piesi, więc to chwila się prawie zderzają. Potem oczywiście są wielkie awantury, że jak ci rowerzyści jeżdżą, no jeżdżą tak dlatego, że wpuszczono ich w ten chodnik, nie zrobiono im nawet wydzielonej drogi dla rowerów kosztem pasa ruchu. I jeszcze do tego wszędzie miejsca parkingowe, albo na chodniku, albo w ogóle dedykowane oddzielne parkingi, jak właśnie te place, o których powiedziałem. I to są te wszystkie czynniki, których przeciętny kierowca nie zauważa, tylko on w ogóle nie musi się zastanawiać. Jak jedzie samochodem, to jest no-brainer. Po prostu pojadę, wjadę, zaparkuję. Może tam poszukam trochę tego miejsca, ale też bez przesady. Wszędzie jednak te miejsca są, albo są nawet podziemne parkingi, bo to się coraz, coraz częściej zdarza.
Nie no, podziemne parkingi nie są złe, no.
Oczywiście, tylko budowane za prywatne pieniądze.
No, na przykład podziemny parking w jednym takim centrum handlowym przy Emilii Plater, nie chcę tutaj robić reklamy, Nawet kilka dni przed Bożym Narodzeniem, kiedy tam bardzo dużo ludzi robi zakupy, prezenty i tak dalej, jest tam przynajmniej 300-400 wolnych miejsc.
No to pusty stał.
Tak, a normalnie stoi, tam jest 500, 600, 700 wolnych miejsc, natomiast przystanki, chodniki, wszystko dookoła jest obsamochodowywane.
Tak, no ale tego akurat nie rozumiem, bo zawsze nie staram się.
Stawki?
Nie, stawki są porównywalne, bo jeśli jadę do centrum i mam jeździć w koło, szukać gdzieś miejsca do zaparkowania, to pod
Ale na przystanku jest za darmo. A Straż Miejska przyjedzie za 3 dni.
Nieważne, że jest za darmo, to pod pałac...
Oj, z tego co wiemy, to już tak nie jest.
To już
Już teraz są te zautomatyzowane systemy
Już tak nie jest. Ale wiesz,
To do opłat,
nadzoru nad...
dawno chyba nie
ale to jest tylko do opłat.
a nie do nielegalnego parkowania.
Tam gdzie nie ma wyznaczonego miejsca parkingowego,
Tak.
parkingowego, to nie ma mandatu.
Nie ma, o, tam automat nie działa.
Okej, dobrze, tak.
On tylko działa na to, że nie zapłaciło się za
To prawda.
Automat działa tylko i wyłącznie na wyznaczonych miejscach parkingowych, no ale zamiast jeździć wokół, szukać miejsca do zaparkowania, to umówmy się, cena za zaparkowanie przy ulicy jest taka sama jak na parkingu pod Pałacem Kultury i Nauki.
zaparkowanie. Tak, tak.
Wjeżdżam i mogę zaparkować w dowolnym miejscu, bo tam ten parking jest pusty, więc ja trochę tego nie rozumiem.
ale tam jest płatne.
Znaczy jest, no dobrze, jestem dziwny, no myślałem, że będzie inna rozmowa, ale okazuje się, że no nic na to nie poradzę. Jeżdżę zgodnie z przepisami, staram się nie przekraczać prędkości, nie parkuję na zakazie, parkuję na wyznaczonych miejscach. No.
No to mamy już połowę odhaczonych takich punktów zapalnych, z którymi najczęściej my się spotykamy, jak na nas spada krytyka, to właśnie okej, czyli to już jest super, że jakby przestrzegamy przepisów, parkujemy na legalnych miejscach. I teraz mamy drugą część tej całej dyskusji, czyli co zrobić z tym, że ta przestrzeń jest według mnie, no nie wiem, czy Marek się pewnie zgadza, chociaż nie ustaliśmy przed programem,
O, dobrze, posłuchamy drugiej części.
Nie musimy takich rzeczy ustalać, to logika jest.
ale tak zakładam, że po prostu przestrzeń mamy niesprawiedliwie podzieloną w Warszawie. Ten przykład ulicy Targowej, o którym powiedziałem. Ja mieszkam przy tej, niedaleko tej ulicy, nie przy samej, z dziećmi. No i to jest ulica, która upada, ona po prostu nie żyje. Tam nie sposób jest, żeby knajpa się utrzymała. Tam po prostu są właściwie tylko second handy, jakieś apteki, banki, które też bardziej działają jako reklama tego banku, a nie siedziba. Śmierdzi tam po prostu strasznie, jest smog, hałas. Naprawdę ta ulica nie działa jako centralna ulica Pragi i te boczne uliczki przejmują te funkcje takiego, powiedzmy, salonu czy miejsca życia miejskiego. A dlaczego tak się dzieje? No bo kto chce przebywać przy ulicy, w której jest tak ogromny ruch, tak jakby się siedziało przy autostradzie, albo nawet gorzej.
Latem też tam jest bardzo gorąco, bo ten asfalt się nagrzewa i naprawdę jest nieprzyjemnie.
Jest też strasznie gorąco, bo właśnie ten efekt miejskiej wyspy ciepła się tworzy i to wszystko jest nie dlatego, że tak musi być, bo miasto to już tak musi być, że śmierdzi, jest głośno, gorąco. No nie, gdyby tych pasów ruchu dla samochodów nie było 5, tylko 2, oprócz tego byłby buspas, byłaby droga dla rowerów, to jeszcze by się szpaler drzew zmieścił, to wszyscy byliby zadowoleni, bo tak naprawdę te korki wcale by się nie zwiększyły. Owszem, przez pewien czas byłyby większe korki, no bo mamy nagle mniej jakby tych pasów ruchu. Po pewnym czasie kierowcy by się przyzwyczaili do tego, że to nie jest optymalna trasa dla nich po prostu, nie ma sensu się pchać na tą targową i zaczęliby jeździć innymi drogami, które w okolicy zresztą dopiero co powstały.
Taki przykład, przepraszam, że
Więc to działa po prostu w ten sposób, że według mnie konieczne będzie po prostu przebudowanie tej warszawskiej infrastruktury, tak żeby ona zachęcała do poruszania się w inny sposób, a nie tylko samochodem. O.
tak jest. Tak jak, nie wiem, czy pamiętacie Państwo, Jak się spalił most Łazienkowski, którym się tam no, bardzo dużo samochodów, nie pamiętam, ale to jest coś około 100 tysięcy aut na dobę przejeżdża. No to on był zamknięty przez chyba rok czy tam dwa, w momencie, kiedy no, całą nawierzchnię, praktycznie cała konstrukcja musiała być odnowiona. Nagle się okazało, bo też były czynione pomiary na pozostałych mostach, to nie tak, że ten cały ruch się przeniósł na inne mosty. Nie, nagle ubyło dobowo 50 tysięcy samochodów. Po prostu ludzie wybrali inne środki transportu, więcej jeździli tramwajami, więcej jeździli autobusami. Okazało się, że da się przeżyć i że jakby krowy mleka nie przestały dawać, nic się złego nie stało. Most został naprawiony, te wszystkie samochody wjeżdżają z powrotem do Śródmieścia. No więc skoro można ograniczyć ich ruch bez jakiejś straty dla nikogo tak naprawdę, no to ja się dziwię, że władze miasta tego nie robią. No, Rafał Trzaskowski bardzo tutaj obiecuje zielony uśmiech Warszawy, coś tam, że musimy być ekologiczni i tak dalej. To wszystko bardzo ładnie wygląda na konferencjach prasowych, to wszystko bardzo ładnie wygląda na różnych prezentacjach, w social mediach i tak dalej. Piękne grafiki. Tylko dlaczego tego nie ma na ulicach?
No strefy czystego transportu mają być. No.
Po
Tak, przy czym
No ale
2025.
Paryż był kiedy Warszawa była nazywana...
też część ważnych arterii ma być zwężana albo już jest zwężana.
Tak, ma być zrobione bardzo dużo rzeczy od bardzo wielu lat i tylko się o tym mówi.
Owszem, dobrze. A co z tymi osobami, o których wcześniej wspominaliśmy, czyli między innymi nami, czyli osoby dojeżdżające spoza Warszawy do Warszawy? No bo niestety jest tak, że od dłuższego czasu jest tak, że jeżeli ktoś chce mieszkać w godnych warunkach i nie jest milionerem, no to niestety centrum Warszawy niekoniecznie jest dla niego. I co z tymi osobami?
No więc.
Skoro infrastruktura ta okołomiejska niestety nie dogania tego trendu, nie ma tej komunikacji, co z takimi osobami, czym one mają dojeżdżać, jak się mają poruszać?
No więc według mnie, gdyby nawet pójść w taką stronę, że nie wiem, z takich, prawda, mrocznych wizji tam niektórych krytyków naszej działalności, że o, powzwężają nam wszystkie ulice, nie, no bo w ogóle będzie tragedia. Według mnie to zadziałałoby trochę tak jak z mostem Łazienkowskim, nie? Czyli ci, co naprawdę muszą jechać samochodem, bo nie mają innego wyjścia, będą jechać samochodem, bo nie mają innego wyjścia, a dojechać muszą. Ale niektórzy, którzy nie muszą, a po prostu robią to ze zwykłej wygody i lenistwa, sorry, nie mówię tutaj o was, tylko o innych osobach, zaczną kombinować, pomyślą sobie, kurde, to może nie ma sensu tym samochodem jechać, to nie wiem, to może, a w sumie przecież ten tramwaj no tak naprawdę nie jest zły, albo pociąg, a może ja mam jednak jakieś połączenia, a może sprawdzę na tej mapie w telefonie i pokażę mi, że tak naprawdę to jest 10 minut wolniej, więc wystarczy jak wyjdę z domu o 10 minut wcześniej, a przynajmniej będę wiedział, w jakim czasie dojadę na miejsce, nie? I różne korzyści zaczną, i książkę sobie jeszcze poczytam w drodze.
Właśnie szczerze mówiąc, raz na jakiś czas podejmuję takie rozpaczliwe próby, bo lubię czytać po drodze, a wolę czytać niż słuchać audiobooków.
Więc
I żadna, tak, dokładnie, <laughs> żadna z tych prób jak do tej pory się nie powiodła, bo się okazuje, że tą komunikacją jadę dłużej i gorzej.
Szybciej.
Nie cierpię tłumów, jeżeli mam jechać komunikacją i to jest kwestia na przykład tego, czy mam do pokonania 5 kilometrów, to wolę spędzić trochę więcej czasu w drodze i pójść ten odcinek na piechotę, jeżeli nie mogę samochodem, niż jechać komunikacją miejską. Więc
Są, no,
Ale to skoro podróżuję w pojedynkę, to nie jest aż taki duży problem, ale cały czas mamy problemy też wynikające z infrastruktury, czyli na przykład przedszkola, żłobki, miejsca, do których trzeba dowieźć dzieci. Mówiliśmy tutaj o rowerach, fajnie się jeździ na rowerze, znaczy fajnie jak fajnie, no niekoniecznie fajnie, nie zawsze jest łatwo.
to kto lubi.
My dzisiaj mamy paskudną pogodę na zewnątrz, no trochę dobrze, to troszkę padało, ale bywa, że śnieg pada, że jest ślisko i na przykład trzeba się z dziećmi przemieścić gdzieś tam z jednej części Warszawy do drugiej części Warszawy, odwieźć dzieci do szkoły, przedszkola.
Nie pada. Tarczy.
Jak takie kwestie rozwiązywać?
To prawda, że organizacja miasta w ten sposób, że ktoś musi wozić dzieci z Ursusa na Białołękę do żłobka albo z, nie wiem, z Natolina na Jelonki dalekie, no to to jest w ogóle złe zaplanowanie miasta, po pierwsze.
No.
Więc tutaj nie można mieć pretensji do ludzi, którzy mają dosyć samochodów w Śródmieściu, bo raczej wydaje mi się, że nasza audycja jest przede wszystkim Śródmieście, no i dzielnice okalające, żeby było mniej tych samochodów. O tym mówimy, a nie o tym, że ktoś dojeżdża z Tłuszcza, czy z Zielonki, czy z Kobyłki, no bo ja bym sobie pewnie jeździł na rowerze te 30 kilometrów w jedną stronę, no ale generalnie nie można tego oczekiwać od większości ludzi.
Pociągiem byś jeździł.
Nie wiem, czym bym jeździł.
Z Tłuszcza?
Z Tłuszcza akurat się da, tak, to prawda, to jest węzeł komunikacyjny, jeśli chodzi o kolej, to tak.
Natomiast po pierwsze, no miasto powinno być tak zorganizowane, żeby nie było dalej do zaspokojenia podstawowych potrzeb. Nie mówię tutaj o pracy, bo to jest już inna sprawa, ale typu, nie wiem, przychodnia, szkoła, żłobek, przedszkole, żeby to było 3, 5, maks 7 kilometrów po prostu. To jest kwestia tutaj, to już jest kwestia urzędów dzielnic, czy też gmin podwarszawskich, które w ten sposób powinny działać, że jeżeli jakby zarządca danego terenu wydaje zezwolenie deweloperowi na budowę jakichś tam bloków czy osiedli łanowych, to dopóki nie ma w planie przedszkola, szkoły, przychodni i takich rzeczy, to w ogóle nie można niczego budować. Tak to jest organizowane w normalnych krajach,
To w
Teoretycznie.
a u nas to jest po prostu dzicz, jeżeli o to chodzi, a potem nagle jest zdziwienie, że trzeba jeździć przez całe miasto w tą i z powrotem.
Warszawie doskonale widać, dlatego że gigantycznym generatorem korków są właśnie dzieci, szkoły, przedszkola i tak dalej. To widać pierwszy dzień wakacji i nagle ruch w tym mieście się uspokaja i oczywiście pod koniec wakacji znowu narasta.
Zgadza się. Co ciekawe, w wakacje ruch maleje o 10 do 15%. Wydaje się, że jest połowa samochodów, natomiast pomiary pokazują, że to jest 10-15%, które już odkorkowuje miasto. Zapamiętajmy tę daną. Niech to będzie nawet 20%. Druga dana, ponad połowa podróży samochodowych nie przekracza 10 kilometrów. Tam 20% mniej aut i już nie ma korków, a tu ponad połowa to jest raptem 10 kilometrów. 30% nie przekracza 5 kilometrów.
Nie, to już bez sensu wtedy.
Więc, no, ale to wyobraźcie sobie, panowie drodzy, że w momencie, gdyby te 30%, te 5 kilometrów jeździło czym innym niż samochodami, to byłoby 2 razy mniej samochodów, znaczy ubytek aut byłby 2 razy mniejszy niż wakacje, czyli korki od razu by były dużo mniejsze.
Ale jednak tak jeżdżą.
To są takie dane, tak się wydaje, a bo nie można to zrobić, bo ja muszę z dziećmi i tak dalej. Mój kolega, to prawda, on mieszka prawie że w centrum, bo na ulicy Spacerowej, niedaleko Goworka.
Jest posiadaczem dwóch fajnych rowerów cargo. To też nie są tanie rzeczy, tak? To kosztuje no tyle, co kilkuletni samochód używany dość dobrej klasy. To idzie już w czterocyfrowe kwoty w euro i to raczej powyżej 5000 niż poniżej. Natomiast on tym wozi dzieci w każdą pogodę. Są takie wkładki, które podgrzewają, jest śpiworek, jest cała kabina, nawet chyba z fotochromatycznymi szybkami. No generalnie da się.
No tak, tylko tak.
Holandia, Dania, wożą dzieci kargusami, nie ma żadnego problemu. Mało tego, te rowery wydają się niebezpieczne, no bo co to będzie, jak samochód po tym przejedzie, to tak jak czołg, tak? No nieprawda. Jest taki efekt trochę, można to nazwać efektem UFO. Jak kierowca widzi rower cargo na drodze, to raz, że się go boi wyprzedzić, a jak już go wyprzedza, to w ogóle sąsiednim pasem i tak jak czasami wyprzedzamy furmankę najeżoną widłami, nie?
No jest szeroki, no.
Żeby czasem nas nie zarysowała. To się sprawdza, to działa. Oczywiście z Ursusa na Białołękę nikt by tym się nie telepał, ale to już nie jest wina jakby rower.
O nie to, że nikt, znamy takich, którzy takie rzeczy robią, tak.
Tak, ale proszę pamiętać o tym, o tej liczbie krótkich, bezsensownych podróży.
<laughs>
W momencie, gdyby ci ludzie się przesiedli na inne środki transportu, powiem szczerze, na rowery chociażby. 5 kilometrów to naprawdę minus 20 da się przejechać, zanim się człowiek... To nawet chyba jest za krótko, bo zanim się człowiek rozgrzeje, to już dojedzie.
Słuchacie podcastu Auto Świat.
Ale panowie, ja mam poczucie, że się za bardzo zgadzamy, dlatego że
No.
No
No
tu mieliśmy być po przeciwnych
to...
bo mamy wspólnego wroga, patodeweloperkę, to jest najważniejsze.
stronach, mieliśmy się pokłócić, <laughs> mieliśmy się pięknie różnić.
Nie no, może po prostu logika jest tutaj u nas, a nie ideologia jakąś wartością nadrzędną. No i trudno wśród logicznych ludzi się nie zgodzić.
To może... Ale to może ja trochę jednak kij w mrowisko wsadzę. A może z tymi samochodami w mieście wcale nie jest aż tak źle, dlatego że...
To dlaczego mamy ich 900 na 1000 mieszkańców w Warszawie?
Nie. To jest akurat
Nie.
No.
Tak nie.
bardzo, bardzo, bardzo się cieszymy, że to...
Dlaczego nie? Słucham. Proszę o kontrargument. Proszę o kontrargument.
Dlatego, że w Warszawie się rejestruje mnóstwo samochodów, które tutaj nie jeżdżą.
Bo jeżdżą w leasingu. 100 tysięcy rocznie się takich rejestruje w Warszawie. Ile się rejestruje w Poznaniu, ile się rejestruje we Wrocławiu, które jeżdżą w Warszawie.
Nie tylko. Tak.
Codziennie wjeżdża 500 000 samochodów do Warszawy spoza Warszawy, więc te 100 tysięcy, no to zostaje nam 400 tysięcy jeszcze.
Dobrze.
1/3 Warszawy, no mamy 1 800 000 mieszkańców,
Plus jeszcze dziesiątki tysięcy samochodów, które są martwymi duszami w Cepiku.
dziesiątki tysięcy, poniżej 100 tysięcy.
Dziesiątki tysięcy.
100 tysięcy rocznie leasingów, drugie 100 tysięcy to są te martwe dusze.
Mhm.
Okej, wjeżdża pół bańki, to mamy 300 tysięcy nadmiaru nadal. Jeździ bardzo dużo DW z Wrocławia, jeździ PO z Poznania,
No dobrze, niech...
To prawda, to prawda, to prawda.
jeżdżą Katowice, Kraków, tam też jest dużo firm leasingowych.
No dobrze, 2 lata temu mieliśmy...
To mało tego, bardzo dużo ludzi, i ja się bardzo cieszę, że jest jakby taki eksodus do Warszawy zdolnych i ambitnych pracowników, nie wiem, z Lubelszczyzny, z Podlasia i tak dalej.
Mhm.
Oni bardzo często nie są zameldowani.
Zgadza się.
Bardzo często nie rejestrują samochodów w Warszawie, bo u nich jest tańsze ubezpieczenie. To też jest jakaś patologia.
Że gdzieś, gdzie jest mniejsze miasto, ja mniej płacę za OC, bo przecież to nie od tego powinno zależeć w ogóle.
No to są statystyki szkodowości. No tak, ale to jakoś tam się powiedzmy, że...
Statystycznie, jak idę z psem na spacer, mamy po trzy nogi, no więc...
Owszem.
<laughs>
2 lata temu mieliśmy taki lockdown dosyć poważny, tak? Nagle zniknęły z miasta samochody.
Mhm.
No bo ruch się zmniejszył, wszyscy przeszli na pracę zdalną, ewentualnie ci, którzy nie musieli, to przestali pracować na jakiś czas. I pamiętam wyniki pomiarów czystości powietrza z tych tygodni czy tam miesięcy w Warszawie i aż tak dramatycznie ta czystość powietrza się nie poprawiła. Ja wiem, że może komfort życia w mieście się poprawił, bo się zrobiło ciszej i ruch był mniejszy, aczkolwiek i tak nie wolno nam było wtedy spacerować swobodnie, więc mało osób z tego korzystało.
Mhm.
No ale czystość powietrza nie poprawiła się aż tak bardzo. Z czego to wynika?
Z tego, że to nie samochody są odpowiedzialne za większość zanieczyszczeń w mieście.
To po co nam strefy czystego transportu?
Ale to zależy, o jakich zanieczyszczeniach mówisz, bo jeżeli mówisz o PM10 i PM2,5, czyli tych, o których się mówi najczęściej, one
Nie mówię, że za większość.
Mhm.
są najbardziej groźne, no to rzeczywiście w większości za tego typu zanieczyszczenia odpowiadają kominki, piece, nie zawsze też te, które są w Warszawie, bo mamy bardzo duże rozbudowane przedmieścia, które też nas niestety zatruwają i no to jest problem, z którym trzeba sobie poradzić na poziomie całego województwa mazowieckiego, bo Małopolska już wprowadza uchwałę antysmogową dla całego województwa, tam nie tylko Kraków.
No tak, dlatego że Kraków wprowadził, a okolice...
<clears throat> Ale to nie jest tak i gdyby tak było, że jak sobie poradzimy z piecami, to będziemy mieli czyste powietrze, to w Europie Zachodniej nie wprowadzaliby ograniczeń ruchu kołowego w miastach, gdzie naprawdę żadnych piecy nie ma, bo dalej mają problem z jakością powietrza.
Ale po tych wprowadzonych ograniczeniach też nie zawsze te wyniki są takie, jak się wszystkim wydawało, że będą.
Więc no okej, bo prawdopodobnie jakąś formę zanieczyszczenia powietrza w mieście zawsze będziemy mieć z tytułu tego, że chociażby, nie wiem, pyłu, brudu, jaki zalega na ulicach i który zresztą też zjawisko, o którym często mówimy, czyli tak zwany unos wtórny, czyli po prostu mamy brud, pył różnego rodzaju, kurz, który jest zbijany i on tak samo jest zbijany przez, nie wiem, ruch różnego rodzaju pojazdów, nawet tramwaje, tak?
I to są częściej klocki hamulcowe, opony i takie rzeczy niż spaliny.
Więc klocki hamulcowe, opony. Więc nawet jak wszystkie samochody będą elektryczne, załóżmy, prawda, no to nie będzie tych zanieczyszczeń z rur wydechowych, ale nadal będą innego rodzaju zanieczyszczenia. Ale każdego, kto uważa, że samochody nie powodują jak gdyby problemu z zanieczyszczeniem powietrza, zachęcam do takiego krótkiego eksperymentu, ekstremalnej przygody na granicy życia i śmierci, czyli wsiąść na rower i przejechać przez tunel WZ, czyli tunel pod Starym Miastem. To po wyjechaniu z tego tunelu naprawdę no halucynacje prawie, w sensie, no serio, nie żartuję, tam po prostu zatyka płuca, kręci się w głowie, tak strasznie tam śmierdzi i to zapewniam, że to są wszystko zanieczyszczenia spowodowane przez przejeżdżające tam samochody.
No tam śmierdzi po prostu.
Więc generalnie większość problemu to są piece, ale mówienie, że samochody nie trują, bo aż tak bardzo się nie poprawiło, jak zniknęło z ulic tam ile? 20% ruchu było mniej w pandemii?
Oj, chyba w centrum miasta było to...
Coś takiego. No właśnie nie, ponieważ wszystkim się wydaje, tak jak już mówiliśmy, że ten ruch, że tych samochodów prawie w ogóle nie ma, bo nie ma korków, a żeby nie było korków, wystarczy 10%,
Mhm.
15%, 10%, no.
15%, do 20%, 20% samochodów mniej To wszystkim się będzie wydawało, że w ogóle jakiś raj tutaj mamy, po prostu można jeździć dowolnie.
Natomiast jak jest mniej samochodów, to szybciej jeżdżą, w związku z czym bardziej unoszą i dlatego niewiele mniej spadło zanieczyszczenie.
Unosturnia, tak, oczywiście. To prawda. To prawda.
Z drugiej strony pamiętam kiedyś The Guardian brytyjski zrobił, przy czym to było dość dawno, bo to był 2014 czy 2015 rok, więc od tego czasu postęp technologiczny w filtrach na pewno poszedł bardzo do góry. Natomiast badano, gdzie jest największa kondensacja smogu. No więc ówczesne samochody miały pięciokrotnie więcej smogu niż na zewnątrz kabiny.
To prawda. To prawda. W samochodach bez super nowoczesnych filtrów tak.
I mówiono, że rowerzysta, o Jezu, on w tym smogu. Gdzie? Jak on ma głowę nad dachem, a gdzie jest wlot powietrza w samochodzie? Rura wydechowa samochodu poprzedzającego jest na wysokości tego wlotu powietrza, może jest tam 40 cm różnicy.
Ale jest cyrkulacja powietrza. Natomiast rzeczywiście samochód...
A rowerzysta ma głowę nad tym smogiem. Fakt, że więcej wdycha, no bo się męczy, natomiast nie jedzie stricte wśród samochodów, jedzie chociażby te 3 metry od jezdni, to już jest korzyść, jeżeli jest droga dla rowerów. Często są skróty przez park i tak dalej. Więc na pierwszym miejscu niezdrowości, że tak powiem, były samochody osobowe. Później była komunikacja zbiorowa, bo tam też jednak była kondensacja. Jak będą filtry, to i tak nic nie da, bo co chwila są drzwi otwierane, zamykane, więc ten smog wlatuje. Na trzecim miejscu był rowerzysta i na ostatnim miejscu był pieszy, który wdychał najmniej.
No i gdzie tu te zachęty dla samochodów? Bardzo wam dziękujemy za wizytę.
Było bardzo miło, co prawda myślałem, że będziemy się kłócić, a się nie kłóciliśmy, no.
Mieliśmy się pokłócić, ale prawie nam nie wyszło. <laughs> Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękujemy. No,
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
bardzo chętnie ja też się pokłócę, zwłaszcza, że lubię, ale to może by jakichś oponentów zaprosić, to byłoby...
Poczekamy na komentarze w internecie, jak puścicie. Na pewno będzie ostro na pewno.
Moglibyście być panowie moderatorami i wtedy byśmy tutaj mogli z kimś w ping-ponga przy tym stole pograć.
Dobra.
Chętnie.
Podcast Auto Świat. Więcej na autoświat.pl.
O, już, tak. <laughs> Nie nagrało się. Nagrało się. Nagrało się. Nagrało się.